Cześć, witam Was bardzo serdecznie, tu Greg z Nightingale. Nie mam dzisiaj dla Was typowej lekcji języka angielskiego, lecz chciałbym podzielić się z Wami pewnym projektem. Projektem, nad którym pracuję już od pewnego czasu i mam zamiar za niedługo z nim wystartować. I oczywiście chciałbym, abyście byli częścią tego projektu. Ten projekt to moja propozycja nauki języka angielskiego w grupach, które będę prowadził według moich sprawdzonych metod, dzięki którym z sukcesem prowadzę lekcje indywidualne już od wielu lat. To, co będzie wyróżniało ten projekt od wielu innych, to nacisk na naukę praktycznego wykorzystania języka angielskiego, a nie klepanie kolejnych zadań i ćwiczeń z podręczników. Jak tylko projekt wystartuje, dam Wam znać, a w międzyczasie obserwujcie mój kanał i subskrybujcie, jeżeli oczywiście jeszcze tego nie zrobiliście. Kurs będzie się w całości odbywał z wykorzystaniem platformy Discord. Jest to obecnie jeden z najpopularniejszych komunikatorów na rynku, dostępny na wszystkich platformach, który posiada ogromne możliwości. Obecnie przygotowujemy dla Was kanały tekstowe, na których będziecie mogli pisać ze mną oraz innymi członkami zespołu, szlifując swoje umiejętności w pisaniu w języku angielskim, oraz kanały głosowe, na których będziecie mogli porozmawiać na żywo w języku angielskim, a także wiele, wiele innych rzeczy, o których będę na bieżąco informował. Ale przejdźmy już teraz do meritum, czyli o czym będzie ten film. Ten film będzie się skupiał na prezentacji naszego serwera Discord oraz jak się na niego dostać i w pełni korzystać. Film został podzielony na rozdziały. Osoby, które posiadają już konto na Discordzie, mogą od razu przejść do kolejnych części, w których tłumaczymy, jak zacząć korzystać. A pozostałe osoby zapraszam na instrukcję od podstaw. Aby rozpocząć, potrzebujemy otworzyć aplikację Discord. W zależności od urządzenia, z którego korzystamy, mamy różne możliwości. Po pierwsze, osoby z laptopami czy komputerami stacjonarnymi mogą skorzystać z aplikacji w wersji przeglądarkowej lub pobrać aplikację na komputer. Osobiście polecam pobranie aplikacji, ponieważ będzie ona uruchamiać się automatycznie przy starcie komputera, dzięki czemu na bieżąco będziecie otrzymywać powiadomienia, gdy coś nowego się pojawi na naszym serwerze, a także przypomnienia o wszelakich wydarzeniach, które się tam będą pojawiać, ale więcej o tym już wkrótce. Dodam również, że z doświadczenia wiem, że gdy pobierzemy aplikację, to bardzo często unikamy problemów sprzętowych, gdzie przeglądarka nie ma dostępu do mikrofonu, kamery czy nawet głośników, przez co możemy mieć problem z korzystaniem w pełni z aplikacji.
Jeżeli jednak nie chcecie pobierać nic z sieci, to żaden problem. Możecie korzystać z przeglądarkowej wersji Discorda. Aplikacja jest także dostępna na urządzenia Apple oraz Android, więc osoby z tabletami czy telefonami również będą miały do niej dostęp. Nie przedłużając, zaczynajmy. Na początku udajemy się na stronę discord kropka com. Link znajdziecie również w opisie tego odcinka. Jeżeli macie jeszcze problemy z językiem angielskim, polecam zjechać na sam dół strony, gdzie możecie zmienić język na polski. Następnie wracamy na samą górę. Jeżeli chcemy uruchomić aplikację w wersji przeglądarkowej, to naciskamy po prostu przycisk Otwórz Discord w przeglądarce. Natomiast gdy chcemy pobrać aplikację, naciskamy przycisk Pobierz. Po pobraniu należy ją zainstalować, a następnie uruchomić. Osoby korzystające z urządzeń mobilnych powinny natomiast widzieć tutaj link do sklepu Apple lub Google Play, gdzie za darmo mogą pobrać i zainstalować aplikację Discord. Niezależnie od wybranej wersji aplikacji, dalsze kroki będą wyglądały bardzo podobnie. W filmie będę korzystać z pobranej wcześniej aplikacji. Pierwszym krokiem jest utworzenie konta. Jeżeli w przeszłości korzystaliśmy już z Discorda i mamy założone konto, możemy się na nie teraz zalogować. Jeżeli konta jeszcze nie mamy, wówczas klikamy przycisk Zarejestruj się. Wypełniamy formularz, podając swój adres e-mail, wyświetlaną nazwę, czyli pseudonim, pod którym inni użytkownicy nas będą widzieć, nazwę użytkownika, hasło oraz datę urodzenia. Następnie po przeczytaniu regulaminu i polityki prywatności musimy je zaakceptować. Na końcu klikamy Kontynuuj. Jeżeli pojawi się komunikat zapory Windows Defender, klikamy Zezwalaj na zgodę. Nie musicie się martwić, po prostu system wykrył, że dana aplikacja korzysta z internetu, więc pyta nas o zgodę, czy chcemy na to zezwolić, czy też nie. W kolejnym kroku potwierdzamy, że jesteśmy człowiekiem i wykonujemy prostą zagadkę, co pozwala na założenie konta i automatyczne zalogowanie się na niego. Dla bezpieczeństwa możemy jeszcze wejść na naszą pocztę e-mail i tam zweryfikować nasze konto, klikając w link w wiadomości. W przeciwnym wypadku nie będziemy mogli wysłać wiadomości na naszym serwerze, dlatego zachęcam do zrobienia tego od razu.
Discord działa w oparciu o serwery. Każdy serwer to unikalna społeczność, w obrębie której członkowie mogą ze sobą pisać na czacie, rozmawiać na kanałach głosowych, wysyłać załączniki i wiele więcej. Oprócz tego możecie zapraszać innych użytkowników do znajomych i bezpośrednio do nich pisać, dzwonić czy zapraszać na czaty i rozmowy grupowe. Skupimy się jednak na serwerach, a dokładnie na naszym. Aby do niego dołączyć, w panelu po lewej naciskamy przycisk Dodaj serwer, który ma ikonkę plusa. Następnie naciskamy przycisk Dołącz do serwera na dole ekranu i w kolejnym oknie wpisujemy kod zaproszenia, który wyświetla się teraz na, ek- na ekranie, lub możemy go skopiować z opisu tego odcinka. Kiedy już to zrobiliśmy, klikamy Dołącz. Jeżeli to konieczne, to ponownie potwierdzamy, że jesteśmy człowiekiem i przechodzimy dalej. Po dołączeniu wypełniamy krótką ankietę, odpowiadając na pytania, a następnie akceptujemy regulamin. To wszystko. Witamy na serwerze. Zachęcam również do przejścia przez krótkie wprowadzenie. W tym celu naciskamy opcję Przywitaj się, która przeniesie nas na kanał z przywitaniami. Możemy się tutaj w kilku słowach przywitać z pozostałymi członkami serwera. Następnie przechodzimy do kolejnego kroku, klikając strzałkę w prawo. Na tym kanale możesz zgłaszać swoje pomysły odnośnie serwera lub całego projektu. W kolejnym, ostatnim już kroku możecie zgłaszać problemy. Jeżeli z czymś macie problem, po prostu naciśnijcie Open Ticket i wyjaśnijcie, co jest nie tak. Ktoś z naszego zespołu odezwie się do Was najszybciej, jak to będzie możliwe, aby rozwiązać Wasz problem. To tyle, jeśli chodzi o wprowadzenie. Serwer jest podzielony na kategorie, w ramach których założone są odpowiednie kanały. W sekcji ogłoszenia możemy zapoznać się z naszym regulaminem. W kanale Nowe Filmy będą się pojawiać informacje o premierach nowych filmów na moim kanale YouTube. Kanał Aktualności będzie zawierał informacje o wydarzeniach i informacjach odnośnie serwera i nie tylko, a w przypomnieniach będziemy informować o zbliżających się wydarzeniach. Następnie w kategorii ogólne mamy kanał do przywitania się z resztą użytkowników, miejsce na czat o wszystkim i o niczym, kącik humoru z memami, czy też kanał z pomysłami i propozycjami od Was. Kanał głosowy, gdzie będziecie mogli ze sobą rozmawiać, a także kanał, gdzie będę w przyszłości prowadził transmisje na żywo, w których będziecie mogli uczestniczyć. Dodatkowo, jeżeli zapiszecie się na kurs, to będziecie mieli także dostęp do ukrytych kanałów, gdzie osobiście będę Wam pomagał w nauce, zadaniach, czy też będziecie mogli popisać i porozmawiać w wąskim gronie kursantów.
Serwer jest już dla Was otwarty, także zachęcam do dołączenia i przywitania się. Im więcej nas tam będzie, tym bardziej aktywny się stanie, dlatego jeszcze raz serdecznie Was na niego zapraszam. Jeżeli macie dalsze pytania lub potrzebujecie pomocy, piszcie już na naszym Discordzie lub w komentarzach pod filmem. Chętnie usłyszę Wasze opinie o Discordzie i naszym projekcie. Na dzisiaj, moi drodzy, to tyle. Obserwujcie i subskrybujcie, aby być na bieżąco. Będę Was informował o etapach rozwoju projektu. Mamy jeszcze masę pomysłów, więc warto będzie czekać. Cześć i trzymajcie się!